Sławomir Sawicki, właściciel Sawiccy Nieruchomości. Kłaniam się nisko, panie mecenasie.
Dzień dobry.
Jesteśmy, panie Sławomirze, drodzy widzowie, lekko zaniepokojeni. Dlatego w ogóle ten temat realizujemy na samym początku dzisiejszego odcinka, dlatego w ogóle go tak podkreślamy trochę inną czcionką na dole ekranu, a wszystko za sprawą słów, które dzisiaj padły z ust ministra rozwoju technologii Krzysztofa Paszyka w Radiu Z, które dotyczą podatku katastralnego, nowego podatku, który byłby płacony od wartości nieruchomości, a nie tylko od powierzchni nieruchomości. Posłuchajmy w pierwszej kolejności pana ministra.
Panie ministrze, w tym momencie krótka piłka, trzy krótkie pytanie. Tak albo nie, poproszę o odpowiedzi. Wprowadzimy podatek katastralny, tak czy nie?
To jest temat na dłuższą rozmowę.
Tak czy nie?
To jest temat na rozmowę, na dłuższą rozmowę na poziomie rządu.
Ale pytanie jest krótkie, tak czy nie? Czy są takie plany?
Za podatki, panie redaktorze, odpowiada Ministerstwo Finansów, cały rząd, potrzeba rozmowy w tym względzie.
Panie Sławomirze, jak pan te słowa odbiera? Jako już jakieś żółte światło, które się pali dla właścicieli nieruchomości, takich właścicieli nieruchomości, w których mieszkają, ale także i właścicieli nieruchomości tych, które zostały kupione w celach inwestycyjnych, jako nowy koszt, który może się za chwilę w ogóle pojawić w tej układance kosztów, jakie się wiążą z posiadaniem nieruchomości?
No na tą sprawę na pewno trzeba patrzeć wieloaspektowo, ponieważ nie znamy tak naprawdę żadnych szczegółów, ani nawet zarysu planu, w jakim miałby taki podatek katastralny obowiązywać, jakby miał zacząć obowiązywać. Odkąd pamiętam, plany wprowadzenia podatku katastralnego w Polsce były, są nadal aktualne i ten podatek katastralny miałby zastąpić podatek od nieruchomości. I jak sięgam pamięcią, przy każdym, można powiedzieć, rządzie jest taki pomysł. Nacisk jest ze wszech miar, z wszelkich możliwych stron tak naprawdę. Obecnie można powiedzieć, że mamy go z tytułu jakby z instytucji międzynarodowych. Natomiast swego czasu był bardzo mocny nacisk z organów samorządowych z uwagi na to, że podatek od nieruchomości, który miałby jakby wejść pod podatek katastralny, miałby zastąpić ten podatek od nieruchomości, jest najistotniejszym dochodem własnym gminy.
Mhm.
W związku z czym gminy same są też zainteresowane takim podatkiem od nieruchomości. Czy miałoby się zapalić czerwone światło dla mieszkańców, dla takich ludzi, którzy mają jedną nieruchomość i w niej mieszkają? No to zależy, bo o ile pamiętam, to taki projekt, który miałby być wstępny, gdzieś tam się to mówiło w kuluarach, miałby nie obejmować pierwszego czy drugiego, pierwszej czy drugiej nieruchomości, a dopiero kolejne, żeby największe obciążenie jednak było dla osób, które mają więcej nieruchomości i po prostu albo nimi obracają, albo jakoś komercyjnie je w nie inwestują. Także wydaje mi się, że na ten moment nie ma powodów do obaw. Jeżeli będą jakieś prognozy, jeżeli będą jakieś projekty, wtedy będzie można mówić o nich trochę szerzej. Natomiast sama konstrukcja podatku katastralnego jest dosyć ciekawa, można o niej mówić na pewno długo. I też ważne, że jest to taki podatek, który ma dosyć istotne znaczenie fiskalne. On jest w wielu krajach Unii Europejskiej i też jest to podatek, który tak na dobrą sprawę trzeba rozpatrywać w kontekście takiego szerokiego spektrum, bo jest to podatek, który ma tak naprawdę i umocowanie w prawie, ale też w architekturze, czy choćby w rzeczoznawstwie majątkowym, bo to jest podatek tak naprawdę od wartości nieruchomości, czyli nie możemy rozpatrywać tego podatku w oderwaniu od wartości samej nieruchomości, a tak naprawdę w oderwaniu od tego, jak powinno się i jak się by ewentualnie liczyło wartość takiej nieruchomości.
No tak.
Co ciekawe, i to jest ciekawostka, w Polsce istnieją już przepisy mówiące o podatku, o wartości katastralnej, czyli o wartości, która miałaby być podstawą naliczenia podatku katastralnego. Te przepisy są w ustawie o gospodarce nieruchomościami i te przepisy od 160 do 173, zachęcam do spojrzenia. One mówią jasno, jak liczyć wartość katastralną, jak ta wartość katastralna może wpływać na ewentualny podatek katastralny. I tam jest szereg zapisów, które tak naprawdę determinują, a chciałbym też o tym powiedzieć, tak na dobrą sprawę pewnego rodzaju niebezpieczeństwa, które mogą być z tym związane. Oczywiście podatek katastralny ma też wiele pozytywnych aspektów, między innymi właśnie ten aspekt mówiący o tym, że może zlikwidować te rozbieżności w zakresie tych właśnie, tak na dobrą sprawę, na rynku nieruchomości tych osób powiedzmy najbogatszych, które mają nieruchomości kilka, wynajmują, prowadzą obrót tymi nieruchomościami, a tymi, które mają, a tymi, którzy tych nieruchomości nie mają do zwykłego zamieszkania, czyli mógłby być podatkiem, który by w pewien oczywiście sposób rozwiązał problem mieszkalnictwa w Polsce. Natomiast to jest ten przede wszystkim problem pustostanów, prawda, na który najczęściej się zwraca uwagę.
No tak, panie mecenasie, ale raczej ja jakby nie wyobrażam sobie, żeby to nam rozwiązało problem mieszkalnictwa. Że jak wprowadzimy podatek, nie wiem, 80%, to nam powstaną nowe lokale, to raczej wydaje mi się, że ci, którzy są właścicielami nieruchomości, to przerzucą te koszty w ogóle tego podatku na właścicieli, znaczy na najemców, więc, że tak powiem, nam się w ogóle jeszcze sytuacja na rynku mieszkaniowym jeszcze bardziej tak zaostrzy.
No właśnie. Na najemców. To wie pan, trochę jest sytuacja podobna do tego, w jaki sposób ustawodawca chciałby regulować rynek budownictwa, prawda, wprowadzając coraz to nowe jakieś ulgi i w ten sposób jakby dając możliwość tego, żeby ten problem się rozwiązał. Tak jak pan słusznie zauważył, problem albo to, co jest w podatku katastralnym ciekawe, to to, że on miałby zastąpić podatek od nieruchomości, który jest naliczany od powierzchni, czyli liczony jest w ten sposób, że jest powierzchnia danej nieruchomości, od tej powierzchni jest jakaś wartość, jakaś stawka i w ten sposób wszyscy płacimy taki podatek, a podatek katastralny miałby być z wartością związany i miałby być o wiele wyższy, tak się zakłada, i miałby doprowadzić do sytuacji, że jeżeli ktoś ma jakieś dobro, mieszkanie duże albo bardzo luksusowe, czyli w domyśle wartościowe albo bardzo wartościowe, no to ta wartość byłaby większa.
Mhm.
Tylko że od takiej każdy, tak jak pan słusznie zauważył, od takiej wartości, takiego podatku, ten podatek byłby przerzucany najczęściej właśnie na najemców.
Noż właśnie, panie mecenasie, mamy tutaj mało czasu, jeszcze muszę o jedną rzecz zapytać taką.
To tak jak z bułką w sklepie, prawda?
Bo to jakby mnie to tylko to uspokoi, widzów to tylko pewnie uspokoi. Czy biorąc pod uwagę taką konstrukcję tego podatku i to, co pan mówił, że jest w ustawie o gospodarce nieruchomościami, to da się w ogóle zrobić tak, że ktoś tutaj włączy guzik taki, nie wiem, 1 stycznia 2026 wchodzi w życie podatek katastralny. Czy da się to zrobić tak szybko?
Już odpowiadam. W żaden sposób nie da się tego zrobić tak szybko, ponieważ w ustawie jest też mowa o tym, że żeby taki podatek uregulować, to po pierwsze powinno być to uregulowane oddzielną ustawą, więc mówimy tutaj nie o tym, że ten podatek mógłby być bezpośrednio wprowadzony właśnie poprzez obecną ustawę o gospodarce nieruchomościami, ponieważ musiałaby być wprowadzona nowa ustawa, która by to dookreśliła.
Mhm. No ale ustawę mogą, panie Sławomirze, uchwalić w jeden tydzień.
No, jeżeli tak by się stało, to oczywiście, natomiast nawet ustawa, która zostałaby uchwalona, ona by dookreślała sposób określania tego podatku od nieruchomości na podstawie wartości katastralnej. Tu wracamy do ustawy o gospodarce nieruchomościami, która mówi o tym, że żeby tą wartość katastralną wpisać do rejestru katastralnego, należy wprowadzić i przeprowadzić w Polsce tak zwaną powszechną taksację.
Mhm.
Powszechna taksacja, ta ustawa między innymi ma określić czas rozpoczęcia i zakończenia powszechnej taksacji. Ta przyszła ustawa. Nawet jakby ustawodawca wprowadził taką ustawę szybko, zakładamy szybko, no to sama powszechna taksacja nie byłaby do zrobienia tak szybko. Tutaj specjaliści mówią o tym, że w dobie, i tak też OECD mówi, że w dobie cyfryzacji byłoby to szybsze, natomiast no nie byłoby to możliwe w krótkim czasie. Ta powszechna taksacja musiałaby być poprzedzona wprowadzeniem map taksacyjnych. Później musiałoby dojść do właśnie tej powszechnej taksacji.
Jasne. Znaczy, panie Sławomirze, to tutaj tu musimy postawić kropkę, aczkolwiek stawiamy tak naprawdę przecinek, bo my tego tematu jakoś nie mamy zamiaru tak szybko zostawiać, skoro w ogóle nie padają jakieś zapowiedzi odrzucenia tego podatku.
I to są procedury, które trwałyby długo.